Nasz rozgrywający będzie prawdopodobnie dośrodkowywał piłkę pod bramkę podopiecznych Hansa Krankla. Zrozumiałe nerwy u obu szkoleniowców. Szymkowiak przy piłce. Szymkowiak, dośrodkowanie, uwaga! Szansa i gol! Polska, Austria jeden do zera! Euzebiusz Smolarek! Trzynasta szczęśliwa minuta polskiej reprezentacji. Ebi Smolarek. Szósty występ w kadrze. Pierwszy gol pomocnika Borussii Dortmund. Uff, udało się w pierwszym kwadransie, Maciej. Zobaczmy, oto jak Polska wyszła na prowadzenie w meczu z Austrią na Stadionie Śląskim. Znakomicie zrobił to Smolarek. Smo- Żurawski. Pod bramkę Austriaków. Rasiak zgrywa piłkę. Kosowski gol! Gol! dwa zero! Kamil Kosowski! dwudziesta druga minuta spotkania.
Fantastyczne, fantastyczne zagranie piłki do tyłu przez Grześka Rasiaka. No, zachował wielką przytomność umysłu. Nie podniecił się niepotrzebnie, nie usiłował strzelić bramki z tak ostrego kąta.
Dośrodkowanie Żurawskiego. Znakomite odegranie Rasiaka, błąd Austriaków. Jeszcze Szop do Kibauera, ten będzie szukał za chwilę drugiego dośrodkowania w odstępie kilkunastu sekund, ale wprost do Żurawskiego. Ach, szkoda, było blisko, abyśmy rozpoczęli e, kontratak trzech na dwóch. Uwaga, Kłos, nie ma spalonego, Linz! I, i gol, proszę państwa. Gol dla Austrii. Roland Linz. sześćdziesiąta pierwsza minuta spotkania. Stranzl. Wydawało się, że przypadkowe zagranie. Kłos, czy był faulowany, czy nie? Linz doszedł do czystej sytuacji.
Tak mi się wydaje, że nie, nie biorący udziału w grze, nie walczący o piłkę e, Anton Eman oparł się wyraźnie na Tomku Kłosie i spowodował to, że nie mógł, nie, nie mógł skutecznie wyskoczyć do piłki.
Piłka do Iwanschica, Baszczyński blisko niego, ma trudne zadanie Baszczyński. E, uwaga, Szop, Szop w naszym polu karnym. Krótko do Iwanschica. Iwanschic, dośrodkowanie, Boruc wychodzi z bramki. Co tam się dzieje, ale się zgroźnie, uwaga! Zatrzymany Kibauer, jeszcze Schaffhauser nie trafił czystą piłkę. Na nasze szczęście, ale to jest już rozpaczliwa obrona Polaków. Rasiak, Żurawski, Żurawski pędzi za razem z Schranzem. Maciej Żurawski, Żurawski, gol czy nie? Żurawski, rzut karny! Rzut karny, brawo Żurawski! sześćdziesiąta siódma minuta spotkania. To jeszcze nie jest gol, żółta kartka dla Schranza, ale zachował się znakomicie w tej sytuacji Maciej Żurawski. Trzymajmy kciuki, aby teraz wykorzystać jedenastkę.
Zobaczmy.
Fantastyczna akcja Maćka, ale też trzeba pochwalić e, chyba Grześka Rasiaka, który mu zgrał tę piłkę klasyczną klepką.
Rasiak mu odgrywał piłkę, tak jest. Żurawski kontra Schranz. Żurawski wziął głęboki oddech. Poczeka na decyzję arbitra. Ten uspokaja nerwowych Austriaków, którzy chcą wbiegać w pole karne. Maciej Żurawski kontra Andreas Schranz. Polska, Austria dwa do jednego. Brawa, otucha dla Macieja Żurawskiego. Żurawski broni Schranz, uwaga, Żurawski! Gol! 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 trzy do jednego! Ależ to mógł być koszmar Macieja Żurawskiego. To jest bramka zdobyta z gry w takiej sytuacji. Miał dużo szczęścia Maciej Żurawski, ale bardzo tak jest.
Bardzo, ale też bardzo przytomnie się zachował. Nie, nie, nie zrezygnował po, po tym, kiedy e, Schranz obronił jego strzał z jedenastu metrów, tylko pognał do piłki bardzo, bardzo spokojnie objechał bramkarza i strzelił do pustej bramki.
Zobaczmy, świetnie wyczuł go Schranz i tutaj spokojnie Żurawski. Rasiak pressing wywierał. Eee, uwaga, znów może być groźnie Linz, proszę Państwa, i gol! trzy do dwóch. Znów tracimy bramkę w dosyć niezwykłych okolicznościach. Taki gol z niczego. I znowu gola dla Austriaków zdobywa y, rezerwowy Roland Linz.
Wygląda na...
Zobaczmy, jak do tego doszło. Znów jest osamotniony w polu karnym.
No nie wiem, wyglądało mi na to, że znowu Jacek Bąk został zaatakowany w sposób nieprzepisowy. Chciałbym to rzeczywiście zobaczyć z jeszcze jednej powtórki, która dałaby nam szansę ocenienia tego. No nie, chciał zablokować, chciał zablokować Szopa i się pomylił.